W tym roku na Dakarze będę jechał w Mini, w zespole X-Raid. Dlaczego taki wybór? Bo jest to najlepszy samochód, też sam zespół X-Raid podczas testów, trochę też to od nich zależało w pewnym momencie, bo byłem na testach i dostałem bardzo pozytywne opinie od pilotów i trochę bardziej z drugiej strony to wyszło, że X-Raid mnie jakby zaprosił i powiedział, żebym, czy, czy jestem w dobrym wieku, mam bardzo duże doświadczenie, że oni mnie chcą, więc ja w tym momencie bardzo się też ucieszyłem, jestem z tego dumny, że niemiecki tak doświadczony zespół, najlepszy na Dakarze w tej chwili, mnie docenia, zawodnika, który będzie się dopiero uczył ścigać na Dakarze w aucie.
Dużo już kilometrów testowych zaliczyłeś tym samochodem w tajemnicy?
Kilometry testowe, można powiedzieć, że to są już setki kilometrów, więc tych kilometrów dużo zrobiłem, ale najważniejsze w tej chwili dla mnie są starty w zawodach, które pozwolą mi to doświadczenie po prostu realizować w zawodach, gdzie jest stres, gdzie jest jazda po nowej trasie, po, z roadbookiem i to wszystko trzeba złączyć w pigułkę, żeby po prostu na Dakarze było mi łatwiej.
Oficjalny twój debiut nastąpi już niebawem, bo podczas Baja Poland. Jakie oczekiwania wiążą się z tą imprezą?
Pierwszy raz za sterami czterech kółek będę jechał w Baja Poland. Jest to wielki rajd, bo jest to nasz wielki polski rajd, tak naprawdę on nie jest wcale taki łatwy i moje oczekiwania są na pewno jechać i zbierać jak najwięcej doświadczenia. Oczywiście będę się starał jechać szybko, bo są to zawody, a ja jestem sportowcem, ale też jak najmniej błędów popełniać, bo, bo, bo chciałbym te zawody przejechać, potraktować całkowicie szkoleniowo, bo one, no kiedyś ten pierwszy start musi być, tak? Kiedyś muszę się nauczyć startować w zawodach autem.
Kto będzie twoim pilotem?
Na pierwszych zawodach w Baja Poland będzie moim pilotem Andy Schulz. Jest to bardzo doświadczony zawodnik, jest czterdzieści lat, już się ściga w, w motorsporcie i, i nawiguje, więc bardzo dobrze się na tym zna, dłużej niż ja żyję. Wygrał też Dakar, więc na początku na pewno tak doświadczony pilot dużo mi pozwoli, dużo mi podpowie i powie. Czasem powie mi, żeby tu jechać szybciej, a czasem powie od razu, że tu trzeba jechać wolniej, bo, bo po prostu jest niebezpiecznie i się nie da szybciej na przykład przejechać, więc dobrze się z nim dogaduję i uważam, że to będzie na pewno fajny start.
Mówisz, że na pierwszych zawodach, a jak wyglądają plany na kolejne?
Kolejnym startem po Baja Poland będzie Rajd Maroka i Dakar. Po Baja Poland zadecyduje, czy, czy my się idealnie jednak rozumiemy z Andym w samochodzie i czy to jest to, czy może musimy, może, bo to po prostu jest kwestia taka, czy się ktoś z kimś dobrze rozumie, czy nie, a, a my, my się bardzo lubimy od wielu lat i, to, i ta przyjaźń na pewno będzie, ale chodzi o to, żeby, żeby jednak w tym samochodzie tak się no, te koła zazębiały.